Witajcie, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z gry Ło... Jezu, myli mi się, przepraszam, Orcs Must Die. Dzisiaj przechodzimy sobie kolejny poziom, czyli poziom drugi. Go. Ale dostał boom headshota. Dzisiaj przejdziemy sobie kolejną misję. No i tak będziemy przechodzić, że przejdziemy całą grę. Dobra. No dawać. Dobra. Press on key, continue. Dobra, dajemy czadu. Oni to wychodzą z dwóch stron. Uuu, ale mamy tu gościa. Weźmiemy sobie to, to. Weźmiemy jeszcze sobie. Nie, to jest słabe. Dobra, to i to. Co mi tam? A co tam? Jest tu? To tu. Oj. Tu. O żal, ale mało kasy. O, nie wziąłem pewnej rzeczy. O nie, nie wziąłem jednej rzeczy. Dobra, ale grajmy dalej. Przeżyjemy. Mamy tutaj naszego gościa. Kostka. Dobra. Łocia, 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 łocia. Łocia, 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 łocia. Teraz bum. Oj, nie trafiłem. <laughs> Dajemy ich. Bum. I śpią. You are is loser. Orcs losers. Orki to przegrani. Nie ma tak przegrani. Oj ty. Tu się przedarłeś? No pewnie. Hmm. Że mogłem sobie wziąć te z płomieniami, co braliśmy w tamtym odcinku. Wow. Wyleciał gostek. Tu, dom, nim, tam. Dobra, teraz weźmiemy jeszcze coś. Dobra. No i jeszcze możemy tu. W razie czego, gdyby tutaj znowu przyszli. Oczywiście tu już część rzeczy jest ulepszonych, więc... Dobra, jeszcze dwie tury.
Na zdrowie Troja. Zapomniałem powiedzieć, że Troja jest koło mnie. Ale... Oj. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Okej. Dobra, na razie nam nic chyba nie jest potrzebne. Chociaż... No nie wiem. To bym... O, dobra, to położymy. O, o. Z dwóch stron naraz. Oj, what the hell? To będzie moc ostre. Headshot, boom, wow. Ja nawet nie muszę niszczyć. I sami będą się zabijać. Dom, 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 dom. Morda. No dobra, no te dajcie szybko. Kombosy są dla mnie tam nieważne. Dobra, i ostatnia tura. <gasps> O nie. No nie, no znowu zapomniałam wziąć moich rzeczy. Ja cię nie mogę. Wszystkim zapominam. Dobra, trudno. Raz kozie śmierć. Dobra, i tak już tu nie przejdą. Już tu nie dadzą rady. Ciocie. Dobra, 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 dobra. Nie, normalnie Gwiezdne Wojny ja tu robię. Jest, wygraliśmy w wielkim stylu. I bardzo wam dziękuję za oglądanie mojego filmiku. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jeśli... Mam nadzieję, że seria będzie kontynuowana. Ja się z wami żegnam. Dziękuję, że oglądaliśmy mój, oglądaliście mój filmik. Do zobaczenia. No i cześć. Siema.